Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym odcinku z Terrarii. E, drugi odcinek, e, lecimy. E, kolejny odcinek z Terrarii, jestem strasznie podjarany, bo uwielbiam tą grę i widzę, że zresztą na Discordzie się taka dyskusja na temat właśnie tej Terrarii teraz przez to, że zaczynam ją nagrywać, się rozpoczęła. Mm, Okej, także zaczynamy. Dzisiaj chciałbym się zająć budową domku. Muszę ogarnąć, jak niszczyć jakby ten tył jakby, nie? Bo nie ogarniam kompletnie, jak ja mam to niszczyć. Możemy sobie zobaczyć, przypadkiem nie mamy żadnego narzędzia. Jest to też odcinek taki pilotażowy jakby, bo nagrywam na słuchawkach, a w związku z tym, że słuchawki e, mam takie na Bluetootha, e, to się trochę boję, że będę miał dziwny, dziwną jakość dźwięku e, z nich. W sensie może się okazać, że nagra mi mikrofon z nich, nie? A to jest taki zestaw słuchawkowy z nich. Dobra, w takim razie, młotem pamiętam, że się chyba rozwalało to, ale patrzę, że młotem się... A, młotem się zmieniało te, okej. To jest przydatne. A muzyka w tej grze jest cudowna. Czyli teraz drugie pytanie, jak się niszczyło tyły? Bo ja nie pamiętam kompletnie, jak się niszczyło tyły. Gareth, koleż, kole, kolego mój. Czy wiesz może, jak zrobić... Oj. O wow. Mi się ścięło dziwnie. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra. W takim razie, yy, kamienna ściana. Yy, bo może to ja jestem zwalony. Weź, weźmy ją w takim razie. Mm, wejdźmy na górę. Kurde, noc się robi. Znowu. Mm, I czy młotem mogę ją rozwalić? Tak, dobra, to teraz wszystko jest jasne. To niekoniecznie da się rozwalić, chyba że przy jakiejś... O! Dobrze, teraz wszystko jest jasne, okej. Ja będę sobie dopijać herbatę z rana, jaką... Nie, z wczoraj, <laughs> przepraszam. Zimną. Jest bardzo dobra. Z miodkiem, znaczy smakuje jak z miodkiem, a jest z cukrem. Będziemy sobie kopać dalej. Mm. Kopanie to nie jest rzecz, którą chciałbym cały czas robić, ale chciałbym się dostać w jakieś normalne miejsce fajne. Weźmy sobie tu zróbmy, niech to się trochę, że tak powiem, odpompuje stąd. A my sobie tu damy pochodnie. O kurde, dobrze. Bardzo lubię znajdywać cave'y, bo się fajnie eksploruje. Eksploruje. Jakieś... O! Dzbanek, a w nim sześćdziesiąt trzy miedzi. Pyk. Kurde. Ale nie umiem się kompletnie posługiwać tym. Tu wiem, że muszę uważać. E, ogólnie jakbyście widzieli, bo zapomniałem tego dodać, jest, gram na łatwym trybie, nie? Więc postaci i na świecie też. Zresztą mówię, nie pamiętam kompletnie tej gry, a nie chciałbym ryzykować, że tam Później będę tracić rzeczy. Już kiedyś sobie ustawiłem, za pierwszym razem ustawiłem medium i wszyscy do mnie, że tracę rzeczy i mogłeś sobie tego nie ustawiać. No więc, ale teraz jestem nauczony i wiem, że... Ee, czy tu jest cave kolejny? I wiem, że po prostu sobie nie dawać tego mediuma na razie. Bo... Dobra, zrobię timelapsa stąd, bo mi się naprawdę poprzednim razem, jak ja chciałem to oglądać, to było dla mnie nudne. Dobrze, że wtedy zrobiłem jakiegoś timelapsa w ogóle. Yy, możemy się skopać jeszcze na dół. Dostałem się do bardzo fajnego miejsca. Do takiego właśnie chciałem się dostać. Już chciałem się dostać do bardziej takiego oświetlonego, nie powiem, ale takie również jest w porządku. Także skopujemy się na dół. Też chcę, żeby ten odcinek był trochę dłuższy, bo poprzedni był trochę krótki. Kurde, tu już nie mogę mm, kłaść na ścianach, co może być trochę problematyczne, no ale co ja na to poradzę. Tu jest w ogóle jakaś taka kopalnia. O, tu jest... O, żelazo! Jak miło. Ale takiego szczęścia w Minecrafcie nie mam, no żartuję, mam. Michał się nad na mnie obraża, że takie szczęście w Minecrafcie mam. W poprzednim odcinku, jak było... Yy, jak, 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 jak... E, Michał napisał komentarz pod nim, że może byśmy nagrali Terrarium, no to ja miałem, no fajnie, nie, nawet nie oglądałeś odcinka, nie, że ten, że mówisz, że od razu ten... Po czym, po, po czym mówi, a mówiłem tam w odcinku, że może byśmy nagrali Terrarię, no bo, bo to było całkiem spoko, gdybyśmy ten... O kurde, slajmie, weź tam. Mamy normalne zejścia. Ej, dobra, jakieś te kopalnie wyglądają, ale mieliśmy się dzisiaj zajmować domkiem, więc wracamy do góry. Nie wiem, czy jest dzień, czy przypadkiem po prostu tak wyświetla mapa, ale chyba po prostu tak wyświetla mapa, no niestety, no, także... O, gwiazdka.
Niech się zrobi dzień, słyszysz oko? Ty latasz tam, weź do słońca podleć. Weźmy, wykopmy ten nagrobek, zróbmy sobie cmentarz gdzieś kiedyś. Obelisk. Hmm. O! Tutaj te zejście jest fajne. I tu na przykład, okej, to się zajmujemy. Wy będziecie mieli oczywiście timelapsa z tego. Okej, i teraz można sobie schodzić w taki sposób na dół do mnie i wchodzić tak o. Yy, a tutaj będzie... Chyba dalej schodki będą dalej prowadzone, no. Teraz tak. Można by było w zasadzie na górę tu zrobić wejście i to chyba zrobię. No, długo mi to jakoś nie zajęło, więc może z pięć minut. Więc zrobię taki mały na górze pokój z rzeczami takimi właśnie.
No, więc pokój skończony, trochę mi to zajęło, nie powiem. Znaczy trochę, no chwilę, to tam będę gwiazdorzyć, chwilę. Nie za długą, ale tak spoko. Triggerują mnie te rzeczy, no ale dam sobie radę. Znowu mam enkodowanie przeciążone, trochę będzie, jeżeli to wam to klatkowało od czasu do czasu. Coś mi komputer co chwilę robi, trochę mnie to martwi, ale... I tu będzie też zejście na dół, ale to w, w kolejnym odcinku zrobimy na razie. To by było wszystko najwidoczniej, więc nie, nie pamiętam, czy miałem coś zrobić, bo się zafiksowałem na tym. E, mogę jeszcze tak tu zrobić takie o. No i wtedy to wygląda o niebo lepiej. Można jeszcze to tak ten. No ale ogólnie robiąc to teraz będę wam, wam się żegnał. Ogólnie dzięki serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to się bardzo cieszę. Eee, I tyle chyba, no. Dzięki. Cześć.